Dziękuję Ci uprzejmie, Paulinka Bravo, za tę zdrapkę jubileuszowy kotylion. I tutaj szybko na początek pogratuluję zwycięzcy komentarzy z ostatniego odcinka. Oto najlepszy komentarz filmu poprzedniego. Napisz tu komentarz, aby wygrać następnego. Witaj Zbigniewie, szanowny youtuberze. Wysyłam Ci Janusza. Pozdrowienia Paulinka Bravo. I jeszcze rachunki o mnie pamiętali. Gdyby nie YouTube, to już człowiek by zapomniał, jak to wspaniale jest dostawać i wysyłać listy nie e-mailowe. Także zostawcie Paulince subskrypcję, kto nie subskrybuje jeszcze, bo miła dziewczyna porządna jest i wysłałem ja wszystkie drapaki trzy D i zanim szkutnik mi naspawa kolejne, to kombinuję ja czym by tu drapać. trzydzieści, pięćdziesiąt siedem, siedemnaście, czterdzieści jeden, czterdzieści, trzydzieści trzy. Karta apteczna przydała mi się dziś jak nigdy. Dobra, i tak nie wygrałem nic w tej zdrapce. Przecież nagrywam tą narrację głosową w późniejszym czasie, a nie w trakcie drapania i każdy o tym wie. Chociaż woli nie wiedzieć, bo tak się lepiej ogląda. I tak człowiek żyje. Woli nie być świadomy wielu rzeczy, które dzieją się wokół niego, a które mogą okazać się kluczowe w jego sukcesie i realizacji marzeń. I jeśli masz, człowieku, jakiś pomysł, w który niewątpliwie wierzysz, że jest dobry, nie pozwól pan, by inni ludzie sprawili, byś uwierzył, że jest inaczej. Jeśli czujesz, że coś dla ciebie dużo znaczy, bo jeśli dla ciebie coś znaczy, to musi coś w tym być. To jest coś takiego, co naprawdę chcesz robić. Na pewno znajdzie się ktoś, dla kogo to też coś będzie znaczyło. I razem można to ulepszać. Spróbuj to zrobić, because you can only do your best work, tylko jeśli robisz to, co chcesz właśnie robić. I w sposób, jaki ty uważasz, że tak powinno być zrobione. I bądź dumny z siebie, jak to zrobisz. No matter what it is. Możesz spojrzeć na to i powiedzieć: ja это сделал sam i to jest całkiem dobrze zrobione. To właśnie jest wspaniałe uczucie. Pozdrawiam gorąco szanownych youtuberów. Do zobaczenia. Palcujcie jej wszystkie filmy w górę, bo stara się również co niemiara.